Żeby zrozumieć, jak ważny był MiG-15, musimy cofnąć się do wojny koreańskiej. Na początku 50. lat był to najnowocześniejszy myśliwiec Związku Radzieckiego. I prawdziwy koszmar dla Amerykanów. Gdy MiG-15 pojawił się nad Koreą pod koniec 1950 roku, alianci byli w szoku. Do tej pory czuli się panami w powietrzu, a nagle okazało się, że ich samoloty są po prostu wolniejsze i słabsze. MiG-15 górował niemal we wszystkim. W szybkości, pułapie, wznoszeniu. Dla bombowców B-29 był wręcz śmiertelnym zagrożeniem. Najcięższe powietrzne pojedynki toczyły się w rejonie nazwanym Aleją Migów, przy granicy Chin i Korei. Oficjalnie Związek Radziecki nie brał udziału w wojnie, ale w rzeczywistości za sterami wielu maszyn siedzieli sowieccy piloci. Atakowali tylko nad własnym terytorium. Po to, żeby żaden z migów nie wpadł w ręce Amerykanów. I właśnie dlatego ten samolot był tak pilnie strzeżony tajemnicą. Z zewnątrz przypominał amerykańskiego myśliwca F-86. Konstrukcja była prosta i jednocześnie genialna. Co ciekawe, jego silnik był kopią brytyjskiego Rolls-Royce'a, który Sowieci po prostu skopiowali i ulepszyli. Amerykanie robili wszystko, żeby zdobyć miga. Nad Koreą rzucono miliony ulotek, obiecując 50 tysięcy dolarów każdemu pilotowi, który ucieknie takim samolotem na zachód. I przez długi czas nic z tego nie wychodziło. Na zachodzie byli też polscy piloci, którzy podczas II wojny światowej latali w Anglii. Jednym z nich był Ludwik Martel. W 1952 roku nawiązał współpracę z CIA. Razem z dwoma innymi polskimi lotnikami, weteranem bitwy o Anglię Józefem Jeką oraz Stefanem Janusem, byli potajemnie szkoleni przez Amerykanów. Plan był niezwykle ryzykowny. Przerzucić ich do Polski i porwać najnowszy radziecki myśliwiec odrzutowy MiG-15. Było to wyjątkowo trudne, bo samoloty były pilnowane całą dobę. Na lotniskach dyżurowały warty, a piloci zmieniali się w kabinach co kilka godzin, gotowi do natychmiastowego startu w razie alarmu. MiG-15 był tak cenny, że tam, gdzie stacjonowały te maszyny, lotniska objęto dodatkowymi zabezpieczeniami. Uprowadzenie takiego samolotu wydawało się niemal niemożliwe. I właśnie na takiej maszynie latał młody pilot, który stacjonował we Słupsku, Franciszek Jarecki. Jarecki był prymusem. Na gazetce ściennej w szkole podchorążych lotnictwa z października 1952 roku widniał napis: Prymus Jarecki, bierzmy z niego przykład, jak uczyć się w Ludowym Wojsku Polskim. Fakt, że podporucznik Franciszek Jarecki został przeszkolony na nowoczesnych myśliwcach MiG-15, Świadczył o bardzo wysokim poziomie jego wyszkolenia, dużym zaufaniu przełożonych do jego umiejętności oraz o uznanej wówczas za wzorową postawie politycznej. Gdyby nie spełniał tych kryteriów, mógłby zostać skierowany do innej jednostki, eksploatującej w tym czasie starsze myśliwce, jak na przykład Jak-23, lub też zostać usunięty z wojska. 5 marca 1953 roku Franciszek Jarecki siedzi już w kabinie miga. Słońce właśnie wychodzi zza horyzontu i w tym momencie on wie jedno. Dziś albo nigdy. Z kieszeni kombinezonu wyciąga pistolet, patrzy w lufę, potem na zegarek. Kilka minut, które zdecydują, czy będzie żył albo zginie. Rozkazy są jasne. Jeśli pilot spróbuje uciec, należy go zestrzelić. Jeżeli przeżyje, czeka go śledztwo, tortury i wyrok śmierci. Jarecki obiecał sobie jedno. Nie będzie już lądował w Polsce. Start. Godzina 6:55. MiG-15 bis numer 346 odrywa się od pasa. Lecą w parze z instruktorem porucznikiem Józefem Caputą. Rutynowy lot szkoleniowy. Wybrzeże, Darłowo, Kamień Pomorski. Nikt nie podejrzewa, że ten lot zapisze się w historii. Kołobrzeg. Jarecki patrzy w lewo. Ostatni raz widzi Polskę. Jest przekonany, że już nigdy jej nie zobaczy. I wtedy znika w chmurach. Zamiast wyminąć samolot instruktora, gwałtownie schodzi w dół. Leci kilka metrów nad falami Bałtyku. Leciał tak nisko, aby nie wykrył go radar. Prędkość była tak szybka, że mig trząsł się, a silnik wył na granicy możliwości. Caputa pyta przez radio: Franek, gdzie jesteś? Jarecki jeszcze odpowiada: idę za tobą. Caputa zawraca. Kłamstwo trwa kilkanaście sekund, potem cisza. Instruktor krąży, szuka ognia, słupu dymu. Jest przekonany, że młody pilot rozbił się w morzu. Katastrofa zaniepokoiła Rosjan. Wysłano grupę pościgową. Tymczasem Jarecki leci już na północ. Wie, że jeśli poleci prosto, trafi na Bornholm. Wyrzuca zbiorniki paliwa. Czas jest dla niego bardzo ważny. Przez radio słyszy, że 8 radzieckich migów ruszyło w pościg. Nagle głos w eterze. Zawróć natychmiast, albo zostaniesz zestrzelony. Jarecki odpowiada spokojnie, zbyt spokojnie. Nie mogę, lecę po lekarstwo dla Stalina. Po kilku minutach widzi ląd. Wyspa, Bornholm. Nie wie, czy znajdzie lotnisko. Nie zna terenu, nie ma mapy. W tym samym czasie w Moskwie umiera Józef Stalin. Zawsze mówiono, że na Bornholmie są amerykańskie bazy, że są tam lotniska. Jarecki leciał nad wyspą i niczego takiego nie widział.
Okrążył Bornholm raz, potem drugi. I z każdą sekundą narastało jedno pytanie: jak on ma tam wylądować? Propaganda kłamała, nie było betonowych pasów, nie było baz NATO. Było tylko pole, łąki, a on leciał odrzutowcem. Maszyną ważącą kilka ton, nieprzystosowaną do lądowania na miękkim terenie. W końcu dostrzegł coś, co przypominało pas, wąską, trawiastą drogę startową. Była to jedyna szansa. Podjął decyzję, ląduje, zniżał się powoli z niezwykłą precyzją. Wykorzystał wszystko, czego nauczył się jeszcze jako młody chłopak na szybowcach w Aeroklubie Śląskim. Zachód właśnie dostał najbardziej strzeżoną tajemnicę sowieckiego lotnictwa. Do dziś doświadczeni piloci mówią, że lądowanie nie powinno się udać na trawiastym lotnisku. 3 miesiące później inny polski pilot Jaźwiński spróbował powtórzyć ten wyczyn. On wyszedł cało, ale jego MiG się rozbił. Lot Jareckiego z Polski na Bornholm trwał zaledwie 7 minut. Gdy wysiadł z kabiny, euforia zniknęła natychmiast. Spojrzał na ogrodzenie, zobaczył tablicę z rosyjskim napisem. Przejścia nie ma. Zamarł. Przez głowę przemknęła jedna myśl. Czy ja właśnie wylądowałem na wyspie sowieckiej? Spojrzał w drugą stronę. Zobaczył ludzi idących w jego kierunku. 20, 30 sylwetek. Chwycił w kieszeni załadowany pistolet. Był gotów strzelać, bo jeśli to Rosjanie, to tak wiedział, że już jest martwy. Po chwili zobaczył mundury. To nie byli Rosjanie, to było duńskie wojsko. A rosyjska tabliczka? Pozostałość po II wojnie światowej. Bornholm był pod radziecką okupacją aż do 1946 roku. Strach odpuścił. Jarecki żył. Dla Zachodu ten samolot był skarbem. Z nieba jeszcze tego samego dnia na wyspę rzuceni na spadochronach zostali dwaj oficerowie amerykańskiego wywiadu. Nie było szybszej drogi. MiG-15 bis został przejęty. W ciągu 2 tygodni rozebrano go do ostatniej śrubki. Pobrano próbki materiałów, zrobiono gipsowe odlewy wszystkich elementów. Amerykanie poznali wszystkie tajniki maszyny, która siała postrach nad Koreą. Amerykanów dziwiła jedna rzecz. Ta maszyna jest prosta, prymitywna, na pierwszy rzut oka, jakby niektóre elementy wyklepał kowal. A mimo to działa niezawodnie. Jest solidna, skuteczna i tańsza niż wyrafinowane, drogie konstrukcje Zachodu. Po 2 tygodniach, zgodnie z prawem międzynarodowym, MiG-15 zostaje odesłany do Polski. W Polsce zauważono, że ma ślady gipsowych odlewów. Jedna z największych tajemnic sowieckiego lotnictwa przestaje być tajemnicą. O MiG-15 Amerykanie wiedzą wszystko, znają jego wady. Na pierwszej stronie duńskiej gazety najpierw poinformowano o ucieczce Jareckiego.
A dopiero później zamieszczono informację o śmierci Stalina. A Jarecki najpierw trafił do Kopenhagi, potem do Londynu. Spotkanie z generałem Andersem. Z jego rąk otrzymał Krzyż Zasługi z mieczami, wysokie odznaczenie za odwagę i zasługi w walce o wolność Polski. Później trafił do Stanów Zjednoczonych. Tam Amerykanie witali go jak bohatera. Gazety amerykańskie rozpisywały się nie tylko o brawurowej ucieczce, ale o niemożliwym lądowaniu, którego MiG wyszedł niemal nienaruszony. Jarecki został bohaterem, celebrytą wolnego świata. Każdy chciał się z nim spotkać, każdy chciał się z nim fotografować. Od ludzi wielkiej polityki oraz artystów, muzyków, aktorów z pierwszych stron gazet. Cała Ameryka mówiła o bohaterze Jareckim. W ekspresowym tempie otrzymał obywatelstwo amerykańskie z rąk prezydenta Stanów Zjednoczonych. A w Polsce wydano na niego wyrok śmierci. W Stanach Zjednoczonych 50 tysięcy dolarów nagrodę wyznaczono przez Amerykanów dla pilota, który dostarczy miga na zachód. Dzisiaj to około 700 tysięcy dolarów. Ustanowiono ją po pojawieniu się tych maszyn w Korei. Liczono, że ktoś się złamie, że ktoś ucieknie. Nikt się nie złamał. Jarecki, jak mówił, nie wiedział o nagrodzie. Leciał po wolność, ale niestety tylko swoją. Po Jareckim już żaden polski pilot, uciekinier nie był tak witany z honorami i nie miał tak łatwo i dobrze jak Jarecki w Nowym Świecie. Po ucieczce Jareckiego w Polsce komunistyczny reżim chciał na siłę znaleźć winnych ucieczki. Po wielu latach już w wolnej Polsce zapytano Józefa Caputę, instruktora, który leciał z Jareckim w parze, co pomyślał, gdy zrozumiał, że to nie był wypadek, tylko ucieczka. Odpowiedział bez wahania. Pomyślałem, że to koniec. Koniec ze wszystkim. Koniec kariery, koniec latania, koniec lotniska w Słupsku i nie tylko Słupska. Caputa został zabrany do Warszawy i tam był brutalnie przesłuchiwany przez 2 dni i 2 noce. Prześwietlono nie tylko jego, sprawdzono całą jego rodzinę. Gdy dziennikarz po wielu latach zapytał Caputę, czy sam poszedłby w ślady Jareckiego, odpowiedział krótko. Nigdy, bo ta ucieczka, mówił, to nie jest decyzja tylko za siebie. To wyrok dla rodziny. Wiadomo, co by się z nimi stało. Po wielu latach zapytano zasłużonego pułkownika lotnictwa, który latał w tym samym czasie co Jarecki. Pan też mógłby uciec? Odpowiedział spokojnie. Tak, mógłbym.
Ale nie uciekł pan. Pułkownik odpowiedział, że trzymają go zawsze małe ojczyzny, rodzinne miasto, rodzina, koledzy, przyjaciele i to było silniejsze niż wolność. Po ucieczce Jareckiego szef informacji wojskowej pułkownik Dmitrij Woźniesieński wydał specjalne zarządzenie. Rozpoczęto operacyjne rozpoznawanie wszystkich polskich pilotów, a kawalerom dano pół roku na znalezienie żony. Oficjalnie dla stabilizacji, w rzeczywistości, żeby każdy pilot wiedział jedno: jeśli uciekniesz, ktoś zapłaci za ciebie. W przypadku Jareckiego groźba stała się rzeczywistością. Jego matka została skatowana podczas przesłuchania. Doznała trwałego uszkodzenia czaszki. Trafiła na 2 lata do więzienia. Kolega z pokoju Jareckiego, również pilot, za to, że nie upilnował wystarczająco Jareckiego, został wydalony z lotnictwa i skazany na 12 lat ciężkich robót w kopalni. Tak wyglądała druga strona tej historii. Wolność jednego człowieka oznaczała zniszczenie życia innych. A co wy zrobilibyście za cenę wolności? Też byście uciekli, niszcząc karierę innym? Piszcie w komentarzach, jestem ciekawy waszej opinii.